Dzień dobry, kochani. Witam Was z tajemniczego ogrodu, niemalże, a dokładnie z tarasu. I na wstępie chcę Wam serdecznie podziękować za ogromne zaangażowanie i liczne komentarze, za dialog pod ostatnim odcinkiem na YouTube, w którym zresztą poruszałam problem ultra fast fashion, dotykałam Shein, a także wyzwań, jakie niesie za sobą moda, ale też nasze wybory. I słuchajcie, dodajecie mi absolutnie energii, sił do działania, rozpościeracie moje skrzydła i chcę wciąż edukować i inspirować. Pomyślałam też, że od czasu do czasu będę przemycać coraz więcej treści około ekologicznych, takich prokonsumenckich, żeby też zaszczepiać Was pewne wartości, pokazywać pewne schematy. Jeśli się nie obrazicie, dajcie znać, to chciałabym, żeby często te odcinki były podzielone na części. Ja troszeczkę wypróbuję ten model w dzisiejszym odcinku i tytułem wstępu jeszcze powrócę troszeczkę do zagadnień ultra fast fashion, do świadomości, do zrównoważenia, do tych naszych wyborów, po czym przejdę do 5, myślę, że bardzo ciekawych stylizacji, moich stylizacji z wyjazdu, głównie z podróży. Będzie to Berlin, będzie to Belgia, malownicze miasto, miasteczko w Kortrijk i to Was czeka w tej drugiej części. Ale zanim do niej przejdziemy, to słuchajcie, pogadajmy trochę w takich malowniczych również warunkach przyrody. Pogadajmy trochę, wróćmy na chwilę do tego modelu. Zatrzymajmy się jeszcze na moment przy fast fashion. Moi drodzy, ultra fast fashion, choć rzeczywiście kusi niską ceną, choć kusi szybko zmieniającymi się trendami, więc wręcz ultra szybko zmieniającymi się mikrotrendami, wiąże się też z ogromnym kosztem środowiskowym i społecznym. Zobaczcie, to jest taki model masowej produkcji, a masowa produkcja taniej odzieży prowadzi po prostu do nadmiernego wykorzystania naszych zasobów naturalnych, do zanieczyszczenia środowiska, do bardzo często nieetycznych, niehumanitarnych warunków pracy, wręcz obozów pracy. Myślę, że my w Europie, w krajach w ogóle rozwiniętych nie mamy o tym pojęcia. My się nad tym nie pochylamy, dlatego też myślę, że wciąż jest z tyłu głowy ten egoizm taki nasz, czy też arogancja z tym związana, żeby wchodzić i wspierać ten model biznesowy, żeby jednak uzupełniać te szafy tą szybką modą. No też nie bez winy, trzeba powiedzieć, stoi tutaj influencer marketing. Ja o tym mówiłam w ostatnim odcinku. Ja, kochani, nie wspieram takich twórców, nie karmią mnie tego typu wartości. I to od Ciebie zależy, jakie wartości, jakich twórców wybierasz. I tutaj zawsze warto sobie robić sprawdzam, słuchajcie, to od zawsze Wam mówię o tym i też inspiruję Was, że myślę, że to też dotyczy naszego życia przecież tak bardzo, bardzo szeroko, żeby za każdym razem robić sprawdzam, żeby nie traktować wszystkiego jako pewnik, żeby troszeczkę wejść w głębiej. Myślę, że dopóki rzeczywiście nie będzie regulacji prawnych w Polsce, to dopiero raczkuje, nie jesteśmy Francją. I to podejście do mody zrównoważonej wciąż jest takim, słuchajcie, tematem, myślę, bardzo mało wciąż jednak takim, o którym troszeczkę wiemy, trochę wiemy, ale chyba jeszcze nie za dużo. Więc myślę, że warto zacząć od siebie, ponieważ póki nie będziemy mieć regulacji prawnych, póki za influencerami nie będzie stać prawo, póki będziemy wpuszczać gigantów chińskich na swój rynek, który też psuje przecież rynek polski, polską modę, zabija też polskie rzemieślnictwo, może też nie do końca, bo to jest zupełnie inny sektor mody, ale dopóki tego wszystkiego nie będzie, dopóty my musimy po prostu podejmować, brać sprawy w swoje ręce i podejmować określone działania. A jakie działania? Przypomnę. Słuchajcie, moda z drugiej ręki, z drugiego obiegu. Ja jestem absolutną fanką Vestiaire Collective. Praktycznie myślę, że w 80% to tam kupuję swoje ubrania. Jest też wspaniale funkcjonujący Vinted. Ten Vinted też robi ekspansję, pojawia się na nowych rynkach, mamy dostęp do większej ilości ubrań, mamy fantastyczne vintage shopy.
Tym razem, moi drodzy, zabiorę Was do Pick and Weight. Jestem bardzo ciekawa tego vintage sklepu, które, jak sama nazwa wskazuje, jest to chyba sklep na kilogramy sprzedawany, a może wyceniony. Zobaczymy, czy nazwa nas nie zwiedzie. Jestem bardzo ciekawa, jaki jest tutaj vibe i co dzisiaj trafię.
Second handy trochę się popsuły, ale wciąż myślę, że lokalnie możecie znaleźć takie miejsca, w których możecie znaleźć również perły i budować swoją szafę świadomie. Uwaga, mamy deszcz. Uhu! Fajne okoliczności przyrody.
Możemy też nasze ubrania przerabiać, upcyclingować, recyklingować, możemy je naprawiać, ale też możemy o nie dbać po prostu, żeby trwały z nami długo, wiecznie. Kochani, przechodzę już do odcinka. Zacznę od stylizacji, zacznę od Berlina. Słyszycie ten deszcz? To będzie naprawdę wyjątkowy odcinek. Kochani, pierwsza stylizacja w duchu zrównoważonym niewątpliwie, ponieważ jego korem, jego sercem tej stylizacji są spodnie vintage. Ja już pokazywałam je w odcinku z Berlina, ze stylizacjami z Berlina, ale to są takie spodnie, które są tutaj kluczowe i myślę, że są tą kropką nad i. Pozdrawiam Monikę Olejnik. I tu rzeczywiście no miks, bo mamy spodnie vintage z Humany, z berlińskiego vintage shopu. Mamy tutaj znowu tą lepszą sieciówkę, do której ja czasami zaglądam po bazę. Jest to t-shirt COS, bardzo prosta forma, odświeżona biel. Ja lubię po nie wracać, po te proste, proste formy. Mamy tutaj z kolei taką klamerkę i też kropeczkę nad i pieprz w rosole, jak ja to mówię, czyli buty od Celine, ale old Celine, czyli jeszcze z Phoebe Philo. No, projektantki, myślę, która bardzo mocno zaznaczyła się w świecie mody. Przez 10 lat pracowała dla Celine, przez 10 lat była dyrektor kreatywną marki, francuskiej marki. No, absolutna wizjonerka, no, myślę, że ikona minimalizmu, ale takiego, słuchajcie, wyrafinowanego minimalizmu, bo jednak, tak jak i te buty w sumie, muszę przyznać, że one są klasyczne, no klasyczne, ale one mają ten modowy twiścik, który ja bardzo lubię. Czyli to taki, no można by powiedzieć, wyrafinowany minimalizm. Ja lubię stawiać na modowe dodatki i słuchajcie, absolutnie uwielbiam bawić się modą, która jest stara i która jest nowoczesna. Kocham wprowadzać vintage i uzupełniać o nowoczesne elementy garderoby. Kocham też rzemiosło i jak wiecie, moja marka The Room Berlin jest oparta na tradycji rzemiosła. Są to torebki szyte przez artystów kaletników z najwyższej jakości certyfikowanych skór naturalnych. No i w tym się zakochałam, ja już Wam mówiłam, to jest limitowana letnia kolekcja I tutaj no, myślę, że bardzo ciekawy kolor wanilii, ale w skórze crush, czyli takiej pomarszczonej. Myślę, że gdyby to była gładka skóra, tego wyrafinowania by tutaj nie było, a przez to, że ta skóra jest jednak naturalnie pomarszczona, ona ma swoje zmarszczki. To dodaje jej absolutnie szyku, dodaje jej absolutnie klasy, ale też forma przy tym jest minimalistyczna, ale też i mocna. Przestało padać i przechodzimy do drugiej stylizacji. Druga stylizacja, ja bym ją nazwała taką wizytówką, pocztówką z podróży z Berlina, z Malene Birger, ponieważ zarówno top, jak i spódnica pochodzą od mojej ulubionej skandynawskiej marki By Malene. Natomiast słuchajcie, to co kocham absolutnie w tej stylizacji, to to przełamanie torebką. Bardzo uwielbiam takie sytuacje, kiedy wybieram na przykład kolory ziemi, kiedy to jest wszystko takie neutralne, stonowane i tutaj pojawia się jakiś taki mocny, wyrazisty akcent. To jest torebka Hawaiian Blue, torebka znowu z limitowanej kolekcji The Room Berlin. I to, co znowu zwróciło moją uwagę i to, co bardzo lubię w tej stylizacji, to ten t-shirt. Nazwałam go Kawa Inka, jeśli pamiętacie Kawę Inkę. T-shirt niby prosty, ale ma przepięknie wytłoczone, wyszyte, dyskretne, bardzo dyskretne logo. To logo jest naprawdę bardzo ledwo zauważalne. Ja kocham dyskrecję, w związku z czym wszelkiego typu logotypy po prostu nie wchodzą w grę. Tutaj mamy spódnicę również z przepięknym rozcięciem, ale dodałam do niej no, takie dość mocne, wyraziste buciory. Wy już je znacie z poprzednich lat zapewne, Toteme, muszkietery za kolano, mocny bucior, który tutaj, słuchajcie, myślę, że jest tym właśnie elementem zaskoczenia również. No po pierwsze, że mamy lato, tak jeszcze nieoficjalnie, i że zakładam zimowy but do tej letniej stylizacji. Myślę, że temperatura jeszcze na to pozwala i jest to coś też nieoczywistego. Chętnie też, słuchajcie, nosiłabym takie buciory na przykład do shortów. Na załączonym obrazku widzicie również biżuterię od dwóch projektantek, dwóch zupełnie różnych, ale też ciekawych marek, które dość często widnieją na moim ciele. I to jest Kasia Jewelry, moja serdeczna przyjaciółka, bardzo utalentowana projektantka, ale też bizneswoman, którą pozdrawiam, oraz nasza rodzima twórczyni, projektantka Klara Kostrzewska, również serdecznie pozdrawiam. Kocham łączyć również, słuchajcie, biżuterię, kocham również łączyć stare z nowym. Lubię to. Myślę, że biżuteria to też amulety i mi rzeczywiście biżuteria Dodaje, słuchajcie, takiej pewnej mocy. Wiem, co jest bliskie mojemu sercu i wiem, z czym na dany moment idę przez życie. Przenosimy się do Belgii, przenosimy się do Kortrijk, przeuroczego, malowniczego miasta, które zaskoczyło mnie, słuchajcie, architekturą wspaniałą, która zaskoczyła mnie ilością niesamowitych restauracyjek, kafejek, która zaskoczyła mnie przeszłością, która emanowała, słuchajcie, jakąś taką niesamowitą energią. I ponieważ z Żakiem jesteśmy łasuchami, zawsze odkrywamy jakieś ciekawe miejsca, kiedy wybieramy się do nieodkrytych dotąd miejscówek. I tu absolutny hit Table d'Amis, prowadzony, to jest taka restauracja, słuchajcie, z gwiazdką, nie powiem, jest prowadzona przez szefa, słuchajcie, który, uwaga, jest, czy był historykiem, ale myślę, że nie można być i później nie być historykiem sztuki, więc z ogromną pasją do sztuki. Również miejsce natchnione sztuką, obrazami, rzeźbami, które zwróciły bardzo mocno moją uwagę. Mieliśmy przyjemność również poznać właściciela restauracji Table d'Amis. Polecam, jeśli będziecie kiedykolwiek w Kortrijk. I tu stylizacja, słuchajcie, ja w Kortrijk muszę przyznać, że ubierałam się dość komfortowo, a spodnie, z którym się nie rozstawałam i te portki nosiłam praktycznie każdego dnia, zakupiłam w Kolonii, w przepięknym, fantastycznym vintage shopie. Słuchajcie, ja tak mam, że jak wchodzę do tych vintage shopów, zamiast robić, wyciągać, wiecie, kamerę, robić relacje, pokazywać, co się dzieje, to jestem, słuchajcie, chyba przemawia przeze mnie jakiś egoizm, bo ja po prostu jestem tak w jakiejś takiej pasji, w jakimś takim, słuchajcie, amoku, w takim poczuciu szczęścia, w endorfinach, że z trudem wyciągam ten telefon i z trudem udaje mi się cokolwiek nagrać, także Was przepraszam, ale te spodnie porwały mnie. Męskie spodnie, a przynajmniej spodnie lniane, w beżowym kolorze, o męskim kroju z zaszewkami. Słuchajcie, pomyślałam, że to dla dandyski to jest po prostu must have, tak zwany, nie lubię tego słowa, wiecie, ale rzeczywiście pokusiłam się i o dziwo zabrałam ze sobą, słuchajcie, pełno sukienek, stylizacji, na targi sztuki, jakiś jedwabi, Bóg wie czego, a tak naprawdę przez przynajmniej 3 dni przechodziłam w tych spodniach, bawiłam się zaledwie górami. I tutaj mamy znowu t-shirt z kaszmirowym topem Kate, loafersy, Bottegi. Bardzo, bardzo to lubię. Bardzo lubię takie proste, niewymuszone, lekkie, spontaniczne stylizacje.
Czwórka, stylizacja numer 4 nie będzie zaskoczeniem, bo jest to jakaś kontynuacja, czyli mamy tę samą bazę, t-shirt, spodnie, ale tutaj wprowadziłam lnianą koszulę, jest tam czarny, bardzo delikatny paseczek dla przełamania, dla kontrastu. Jest kurtka skórzana vintage, którą, słuchajcie, troszkę odświeżyłam, ona była w szafie mojej mamy. Tak nie mogłyśmy się zdecydować, która z nas powinna tę skórę nosić. Chyba mój tata, myślę, zraził moją mamę do tej skóry, mówiąc, że ona jest jakaś taka archaiczna, zbyt vintage'owa, jak na moją mamę, z czym ja się nie zgadzam, no ale finalnie kurtka wylądowała w mojej szafie, jak widzicie, na mnie. Stwierdziłam, że świetnie pasuje mi do tej stylizacji, więc no tak, takie trochę nawiązanie znowu do tej mody zrównoważonej. W ostatniej stylizacji, stylizacji tak zwanej wygodnej, stylizacji, która można by powiedzieć, że jest to stylizacja z podróży, przebiegałam Kortrijk wzdłuż i wszerz i tu znowu mamy praktycznie tę samą bazę, t-shirt, spodnie lniane, ale ponieważ ta temperatura była chwiejna, to postawiłam na taki piękny, piękny w mojej ocenie, maxi cardigan wełniany od Isabel Benenato, jeśli byście pytali, który też wspaniale pracuje, który też jest na sylwetce taką częścią garderoby dynamiczną, która uwielbia ruch, który uwielbia wiatr, który uwielbia przemieszczanie się, takie swobodne między uliczkami. Myślę, że spełniła fajnie swoje oczekiwania. Tu uwaga z butami, które mają świetną historię, znaczy świetną historię. Ja te buty odkryłam dobrych kilka lat temu, może z 5, może więcej. To jest taka sportowa marka On, która teraz de facto ma współpracę z Loewe. Ale odkryłam te buty i one nigdy nie były w moich oczach jakieś takie, wiecie, rewolucyjne, modowe. Natomiast były to świetne buty do uprawiania sportu, do uprawiania joggingu, na siłownię, no po prostu do sportu, tak? Do tych takich sportowych jakby sytuacji. I wiecie co? One są tak wygodne, że po latach no, postanowiłam odświeżyć model. Moje były poprzednio białe, całe białe, oddałam je teraz swojej mamie. Moja mama je przejęła, a ja zakupiłam nowy, odświeżony model w nowych kolorach, który też myślę, że będzie na dobrych, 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 może kilka, może nawet kilkanaście lat.
Buty sportowe, które jednak wprowadziłam do tej stylizacji, ponieważ świetnie mi się w nich podróżowało, świetnie mi się w nich też uprawia sporty, więc taki miks. Polecam Wam, żebyście sobie przejrzeli ofertę marki i być może wprowadzili ją do swojej szafy, jeśli komuś brakuje sportowych butów. Kochani, znowu zaczyna padać. Dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek. Cieszę się, że mamy na tym kanale tak fantastyczne osoby z taką świadomością. Czuję, że w tych Waszych komentarzach, że tworzymy jeden organizm i za to Wam bardzo dziękuję. Czasami różnią się nasze zdania, ale to też jest bardzo ciekawe. Dzięki za dzisiejszy odcinek. Do usłyszenia.